Witajcie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale recenzja podróbki od Lele. Mamy tutaj Spidermana, nawet ma swój numer katalogowy, a jest to 34044. Ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Tak prezentuje się nasza minifigurka. Jest ona z Avengersów Infinity War, ale tutaj służy jako Heroes Gathering, jak możecie przeczytać na opakowaniu. Sama minifigurka wygląda naprawdę nieźle, wykonanie jest spoko. W lewej ręce bądź prawej trzyma on biały pocisk, który oczywiście możemy wystrzelić. Jest to oczywiście pajęczyna. Na masce również mamy fajne druki pajęczyny oraz na jego brzuszku mamy wielkiego złotego pająka. Na rączkach również są nadruczki. Dostajemy również jedną czarną płytkę oraz cztery złote pajęcze odnóża wystające z pleców. Teraz pokażę Wam tył tej minifigurki. Tak się on mniej więcej prezentuje. Również mamy tutaj pająka. Naprawdę ciekawa podróbka, jeżeli ktoś nie posiada minifigurki Spidermana, a chciałby jakąś sobie kupić, to właśnie najlepiej z Lele. Tak więc ja dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Przypominam Wam również o wysyłaniu paczek z karmą dla psiaków oraz kociaków. Również adres jest podany w moim poprzednim odcinku. No i wystawiam tutaj ocenę tej minifigurce 8 na 10, ponieważ jest naprawdę dobrze wykonana. Jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!